B B, witam, witam widzowie tego typu Benz. Tego typu subujcie kanał Taki Mocy T V, lajkujcie mój fanpage tego typu. Subujcie, subujcie kanał. Cieplutka pogoda, łobaben. Yy, widzowie, jest taka informacja, bo wiem, że się już pytacie się o te pozdrawiam życzenia, które zamówiliście, a nie zrobiłem. Teraz na autobusy idę. Jadę na tą drugą posesję. Widzowie, yy, postaram się wam to na jutro mam wolne. Widzowie, to jutro bym to ogarnął. Dzisiaj nie dam rady. Widzowie. Dzisiaj nie dam rady właśnie. Ja wiem, że zamówiliście, ale dzisiaj nie dam rady. Jutro mam wolne. Widzowie. To mam może wam to ogarnąć. Sorry, sorry widzowie. Wstrzymuję wam to w sprawie tych pozdrowień życzeń, bo mam tego sporo teraz, widzowie. Bardzo sporo tego. Muszę to ogarnąć. Na razie wstrzymuję tą tych zamówień na ten temat, widzowie, żeby, żeby nie było później, że ja was oszukuję. No sorry, że takie jest przys-, grube przysunięcie, ale co? Nic się nie zrobi. Widzowie, jutro mam akurat wolne, to jutro tak w południe wam to ogarnę, widzowie. Tylko przypominajcie się, piszcie, żebym ja się później nie główkował, dla kogo to ma być. Jest tego dużo. Wiem, bo widziałem wasze skryny tego, ale cóż, święta się też zbliżają, a po drugie ja mam dwie posesje. Dzisiaj to nie dam na bank rady, widzowie, żeby nie było. Dzisiaj nie dam rady, bo na tej drugiej posesji mam dużo roboty. Bo już dostałem telefon do ogarnięcia, bo już wiadomo, święta się zbliżają. Tego i muszę to ogarnąć. Widzowie. Takie życie.
O, łobaben. Yy, na pewno wam się podobał ten challenge dla Wowunia. Na moim kanale jest tam. Też ledwo wrzuciłem to na kanał. Widzowie. Ledwo, ledwo. Z tego powodu, że nie mam kiedy. Też wczoraj wróciłem trochę późno. Około siedemnastej. To byłem kapnięty jak nie wiem co, widzowie. No ale W H D, widzowie, mamy dodatkowe godziny nabite. Tym więcej godzin, tym, tym więcej dostanę pieniędzy. Łobaben tego typu. No dobra, to poczekaj na autobus, żebym pojechał na tą drugą posesję, widzowie. Wejdę sobie w cień, bo mi się odbija światłem. Co tam piszecie? Kamil tego. Nie, Kamila, ty nie zarządzasz tego. Ja postaram się to jutro na szybciej ogarnąć. Nie wymuszajcie na mnie, bo ja mogę wam oddać te pieniądze i pocałujcie mnie w cztery litery. A nie jestem chamem. Kamila, Kamila. Do ciebie się tyczy. Nie wymuszaj na kogoś. Bo to gówno zrobisz z wymuszaniem. To jeszcze automatycznie blokujesz innym ludziom. Tylko przypominam. Bo ja nie jestem jakimś frajerem. Prosty jak drut. Kamila, jak się śpieszysz, to ja ci oddam ten hajs za e, podzeń, czy tam życzenie, które zamówiliście, zamówi, zamówiłaś i potem mnie w dupę. Bo na razie to pokazujesz, Kamila, tutaj, że jesteś yy, nie wiem, jak to uznać. Brak szacunku do innych ludzi. O, prosty jak drut. No, to Kamila, to nie wychylaj się tak. Jutro w południe zacznę ogarniać to wszystko, co zamówiliście. I tak dostaniecie, widzowie, na prywatnym. To i tak linki dostaniecie, to popie popierzecie sobie. No dobra, kończę, bo już autobus jedzie. Łoba tego typa. Trzymajcie się, do usłyszenia na jutro. W sprawie pozdrowień życzeń tego typu. Benz.